Pan Paweł i latający żagiel. Na skraju wioski, pod wysokim wzgórzem, stała mała drewniana chatka z kolorowym szyldem Szkoła latania pana Pawła. Pewnego słonecznego dnia dzieci z pierwszej klasy wybrały się tam na wycieczkę. Dzień dobry, mali odkrywcy, przywitał ich pan Paweł. Miał szeroki uśmiech i czapkę z daszkiem, a obok niego leżała dziwna rzecz, wielki zwinięty materiał i kilka lin. Co to jest? Spytała Zosia. To paralotnia, odpowiedział pan Paweł, taki latający żagiel, który unosi nas w powietrze. Pan Paweł rozwinął materiał. Rozłożył się jak ogromne skrzydło w kolorowym kolorze. Wiecie, dlaczego ona leci? Spytał. Wiatr pomaga jej się unieść. Tak jak żagiel na łódce łapie wiatr, tak samo paralotnia łapie go, by nas podnieść w górę. A jak pan tym steruje? Dopytywał Jaś. Mam tu specjalne linki sterujące. Pan Paweł pokazał dzieciom dwie rączki połączone linkami. Pociągnę jedną, skręcam w lewo. Pociągnę drugą, skręcam w prawo. A jak pan wie, że jest wysoko? Spytała Basia. Używam wysokościomierza. To taki zegar, który mówi mi, ile metrów jestem nad ziemią. Czasem mogę polecieć wyżej niż najwyższe drzewa, a nawet wyżej niż niektóre chmury. A kiedy można latać? Pytał Michał. Najlepsza pogoda to taka, gdy wieje lekki, równy wiatr i świeci słońce, wyjaśnił pan Paweł. Nie latamy, kiedy jest burza, deszcz lub bardzo silny wiatr. I zawsze zakładamy kask i specjalne pasy bezpieczeństwa. Czasami w powietrzu można spotkać też ptaki. Orły, jaskółki, a nawet bociany. Latają nad prądami powietrznymi tak jak my. Na koniec pan Paweł nadmuchał dużą makietę paralotni i pozwolił dzieciom wejść pod skrzydło. Teraz jesteście mali piloci, zaśmiał się. Dzieci udawały, że lecą nad górami, jeziorami, polami, a kiedy wracały do szkoły, jedno było pewne. Każdy z nich marzył, by kiedyś naprawdę polecieć z panem Pawłem w chmury.